Sprzedajesz mieszkanie i chcesz to zrobić szybko, z zyskiem. Oto kilka sprawdzonych sposobów, które pomogą Ci osiągnąć sukces. Zacznij od przygotowania mieszkania. Czyste, schludne wnętrza robią wrażenie na kupujących. Warto też zadbać o HomeStaging. Profesjonalna aranżacja wnętrz potrafi podnieść wartość nieruchomości. A może mała modernizacja? Odmalowanie ścian czy wymiana sprzętu mogą uczynić cuda. Kolejna sprawa: cena. Za wysoka może odstraszyć, za niska stracisz na wartości. Warto przeanalizować lokalny rynek i ustalić cenę konkurencyjną, a w razie wątpliwości skonsultować się z pośrednikiem. Następnie promocja. Inwestycja w dobre zdjęcia to podstawa. Pokaż mieszkanie w najlepszym świetle. Zadbaj też o atrakcyjny opis, który wyróżni Twoją ofertę wśród innych. A potem czas na reklamy! Portale ogłoszeniowe, media społecznościowe, im większy zasięg, tym lepiej. Pamiętaj o otwartych dniach dla zainteresowanych kupców. Odpowiedz na wszystkie pytania i bądź otwarty na negocjacje. Ale zawsze trzymaj się swoich ustaleń. Jeśli chcesz, aby proces sprzedaży przebiegł sprawnie, skontaktuj się z WawelDom Nieruchomości. Nasz zespół pomoże Ci na każdym etapie od przygotowania mieszkania po finalizację transakcji. Z nami sprzedasz mieszkanie szybko, lepiej i drożej.